Co wy, Polacy, w tych czasach jej życzycie? Co rzekomo jakoś tu słyszę, ta? Słychać ona gdzieś tu tak jakoś tak te szpiegowo, dronowo, czy jakiś R T V, nie wiem, z jakiego sklepu, albo w ogóle z innego narodu, jakaś elektryka specjalistyczna, jak to mamiono w innych narodach, mniej to yy, uświadomionych różnych zagrań, choćby w postaci jakiegoś sztucznego ptaka, czy to jest na sekta mamień. Dzięki, ptaszku. To pojawia się, bo chce ciągle udawać innym, że jest naszą opiekunką, że ona nas prowadzi, że ona przekazuje, albo że ona z nami, nam, innym twierdzi, że ona nam zadośćuczynia, tylko już jest pogmatwana, że już tyle zostało roz tych zasłonek roz, yy, rozsyłanych i one jest widoczne. Teraz dla niektórych gada jak pijana wódką, czy jakimś narkotykiem, czy dla niektórych popierdolona, psychicznie chora. A się wysłała ktoś i tak dalej, i coś więcej. Czemu się zjawia, czy ściga nas? Bo twierdzi albo, że jest opiekunką, albo, że nas zadośćuczynia, albo, że nas pilnuje, albo, że jest naszą sekretarką, albo, że jest naszą dyrektorką, albo, że jak tylko pozwolą, którzy dalej się poczuć to, że jest naszą tą y, świętą matką, że to ona w ogóle jest do, y, matką Ewą, że w ogóle, a jak nie, to że ona jest opiekunką, że ona zadośćuczynia, że ona już poprawia, że ona, yy, że ma rolę, szansę na odkupienie, że ona yy, promuje, że nagłośnia to, co my nie wyrażamy zgody, ale, ale ona swoje i swoje, to, to takie typu yy, do dzieci, że yy, ty mnie nie lubisz, ty mnie nie kochasz, ale, ale cię gwałcę. Mm-hmm. Jak pedofil. Zobacz, jak mi dobrze robi. Ale to piękne. I sny do dziewczynek może takie padają różne, jak Jezabel właśnie, sekty Jezabel. Mi zrobiłaś dobrze, anielico, aniołku. Jesteś aniołkiem. Teraz odpocznij. Dobre jedzonko, utulę cię, ucałuję. Kocham cię. Kocham cię. Zrobisz dużo. Od burdel mamy, Jezabel. Zrobiłaś dobrze dla starszego, dla zasłużonego mężczyzny. To aniołowy. Jak James Bond. Garnitur. Mężczyzna. A ty, a on to Och, ty wyjątkowa. To ci poszczęściło. No mogła być inna. Jednak mogła być, no lubię cię, wiesz. No musisz mieć nagrodę wtedy, musisz być... Halo? Dobrze, zasłużyłaś na awans. A wiesz co? Jak... Ja cię kocham. Ona wczuwa. Bo co? Bo jak zagrozi jej, już kupują psycha, już kupują, już kupują, już hipnoza. Choć nie wiedzą. Ten pan wpływowy pan, jakbym była ci niemiła, to by mnie unicestwił. Jesteś wyjątkowa. Proszę, miej mi na wybaczeniu, że poleciłabym innej. Proszę, wybacz i nie skalaj mi nigdy złym wspomnieniem. O, o, a dziewczynka. Uszczęśliwiłam anioła bohatera, starszego pana. Następny. Nie wiem, jak to jest. Ja chciałem jakiś różny pedofilów słuchać, ale taka ta sekta to właśnie takie robi. Wkurwienia chrześcijaństwa. A sami tu nawrócili anarchia coś i sami. O, dobrze, że jest ten Watykan, ci dobrzy księdza, księdzowie dobrzy chrześcijanie, że tak robią dobrze. Możemy odpocząć dzięki nim, przeleję im choćby tysiąc złotych nawet miesięcznie, to podejrzane. sto złotych z dobrym pismem też podejrzane. dziesięć złotych co tydzień. Dobrze. Z wielką treści, że to tyle listów, że dziękuję, że są. To ja wtedy się napłacę i będę miał dzieci, które wam pomogą. Może ktoś będzie księdzem. Lepiej ja, że miałem swoje, że mogę pójść dalej. Mam taki, co wam dadzą pieniędzy dużo, wy biedni, biedni. Skór.